E, Dzisiaj moim gościem jest Paulina Pietraszewska, Xtreme Fitness Gyms.
Cześć, witam.
Paulinko, e, zajmujesz się w Xtreme Fitness Gyms głównie marketingiem i sprawami operacyjnymi, prawda? Jesteś związana z firmą e, już dość długi czas. Czy chcesz opowiedzieć o swoich początkach? Dlatego, że to jest naprawdę bardzo motywujące.
E, tak, właściwie za chwilę minie pięć lat, odkąd jestem w Xtreme Fitness Gyms, odkąd tam pracuję. I na dobrą sprawę nawet nie traktuję tego jako pracę, ponieważ w tym momencie już się czuję częścią tego, tego biznesu i jest to dla mnie e, takie zupełnie naturalne, że ja tam jestem i ja jestem tego częścią, z czego jestem strasznie dumna. E, właściwie moja przygoda z e, siecią siłowni była dość zawiła, ponieważ e, z uwagi na swoje problemy zdrowotne, które mam, e, nie szukałam pracy, ponieważ byłam w okresie rekonwalescencji po złamaniu kręgosłupa, gdzie nawet nie myślałam o tym, że kiedykolwiek będę e, samodzielnie chodzić i będę normalnie funkcjonować. E, tak się stało, że zaczęłam ćwiczyć na siłowni z pomocą rehabilitanta. E, i w pewnym momencie zaczęłam być coraz bardziej samodzielna. Zjawiałam się na siłowni częściej. E, w jakimś momencie tą siłownię zmieniłam, trafiłam do Xtreme Fitness, e, gdzie pewnego razu spotkałam Łukasza, który zauważył, że prowadzę bloga. Zapytał się, kto mi tego bloga prowadzi. Powiedziałam, no jak to, to przecież sama go prowadzę. Zapytał się, czy nie chciałabym zająć się marketingiem w jego klubie fitness. Na ten moment były trzy jednostki otwarte. E, właściwie zastanawiałam się, bo nie wiedziałam, czy to będzie dobra decyzja, czy jestem gotowa, czy to problemy zdrowotne mi w tym nie będą przeszkadzały. E, ale stwierdziłam, dlaczego by nie. Spróbuję i okazało się, że to był strzał w dziesiątkę.
Jak wszyscy widzą, idzie ci to naprawdę świetnie. Xtreme Fitness Gyms robi bardzo wiele ciekawych akcji marketingowych, ale też właśnie promuje zdrowie, promuje ogólnie wewnętrzną przemianę człowieka. Bardzo mi się podobała właśnie wasza akcja Metamorfoza, ale na przykład też macie takie niekonwencjonalne, trochę oryginalne pomysły typu na przykład Dzień Fotografii w Xtreme Fitness Gyms. Powiedz mi, skąd czerpiesz inspirację na wszelkiego rodzaju akcje?
E, ja myślę, że to jest tak, że jeżeli czymś się pasjonujesz i w tym jesteś, trwasz, to pomysły pojawiają się same. E, ważne jest to, żeby śledzić trendy, tylko że w naszym przypadku działa to trochę inaczej, ponieważ my je śledzimy nie dlatego, żeby się na kimś kopiować i wzorować, e, ale głównie po to, żeby robić coś inaczej, żeby robić to zupełnie na odwrót i, i chcemy właśnie w taki sposób nasz marketing ukazywać, e, ponieważ myślimy, że to jest e, nas, nasz właśnie przepis na sukces. Robić rzeczy inaczej, robić coś kontrowersyjnie i może niekoniecznie e, tak, jak reszta by chciała, albo reszta się z tym zgadzała. Nam to pasuje, nam to odpowiada, widzimy w tym e, sens. E, jesteśmy pewnie jedną z bardziej rozpoznawalnych sieci klubów fitness w Polsce. E, stąd takie przekonanie, po prostu chcemy się wyróżniać. Jest to jedna z naszych wartości swoją drogą.
E, ogólnie ja jestem naprawdę w szoku tego, w jaki sposób działacie, prężnie się rozwijacie. Eks- marka Xtreme Fitness Gyms jest mega intensywnie, bardzo naprawdę kojarzona. Nawet Łukasz jest Dojka i wasza sieć na okładce Premium Business Magazine. A obserwując marketing, interesując się marketingiem, e, wydaje mi się, że to jest tak jakby dość ciężkie zadanie, ponieważ marketing się bardzo zmienia.
Marketing się zmienia i trzeba nadążać za trendami, to prawda, natomiast my nawet nie chcemy za nimi nadążać, chcemy je wyznaczać i, e, i to jest właśnie recepta. Trzeba, tak jak mówiłam wcześniej, śledzić trendy, być na bieżąco z tym, co się dzieje i jakby dopasowywać te działania marketingowe stricte pod grupę docelową, bo tutaj strategia marketingowa ma bardzo duże znaczenie. I kluczem do sukcesu jest to, żeby zdefiniować potrzeby klientów i znaleźć odpowiednie unikalne rozwiązanie na ich zaspokajanie. Myślimy, że na chwilę obecną udaje nam się to robić i pewnie zwalniać tempa nie zamierzamy.
Jak sobie w takim razie radzisz z tak dynamiczną ekspansją sieci i w ogóle z zarządzaniem strukturą rozproszoną, bo zazwyczaj osoby sobie nie zdają z tego sprawy, że jednak to jest tak, że im klubów cały czas przybywa, ale też pracy przybywa i też nie każdy z menadżerów jest na tyle elastyczny i podatny na zarządzanie nim.
Tak, dokładnie. No, pracy jest sporo. Ja jestem bardzo zadowolona i bardzo szczęśliwa, że to idzie w tak szybkim kierunku i w tak dobrym kierunku. Ekspansja postępuje niesamowicie szybko, co też wiąże się z tym, żeby, że marketing musi być bardzo elastycznie dopasowywany i zmieniany. Jeśli chodzi o strukturę naszego marketingu, początkowo byłam to ja, gdzie, gdzie sama zaczynałam marketing, działania marketingowe w trzech bodajże klubach. Natomiast teraz to już jest sztab ludzi, którzy wspólnie działają i pracują nad tym sukcesem, którym zresztą osobiście bardzo dziękuję, że, że są i że wkładają dużo serca w to, żeby te wszystkie działania wyglądały tak, a nie inaczej.
Co do tej pory w twojej pracy w Xtreme Fitness Gyms było twoim największym wyzwaniem zawodowym?
E, ciężko powiedzieć, dlatego że te wyzwania są cały czas. Ja mówię, że zresztą Łukasz cały czas, e, cały czas o tym mówi, że im więcej ma się problemów, tym, e, tym ma się świadomość swojego rozwoju i tego, w jak dobrym kierunku się jedzie. Także czasem mój dzień wygląda tak, że od samego rana do, do samych późnych godzin pewnie rozwiązuję jakieś problemy, e, gdzie wcześniej one się pojawiały, były dla mnie większym problemem, teraz nie stanowią go w ogóle. To są takie wyzwania, które bardzo motywują do pracy i bardzo jakby nakręcają, nie tylko mnie, ale całą resztę zespołu, naszych franczyzobiorców, więc e, cieszę się, że tak jest, bo jakby ambicje są duże i jakby wszyscy chcemy piąć się coraz wyżej.
Tak jak wcześniej wspomniałaś, zmagasz się z problemami zdrowotnymi, aczkolwiek jesteś naprawdę mega pozytywną osobą, jesteś bardzo energiczna i praktycznie można się z tobą skontaktować o każdej porze dnia i nocy i naprawdę nigdy nie słyszałam, żebyś na cokolwiek narzekała. Skąd czerpiesz motywację do działania i tą pozytywną energię?
Ja chyba kocham to, co robię, dlatego tak jest. Jedną z naszych wartości jest żyć życiem extreme. Myślę, że świetnie się w to wpasowuje, dlatego tak jak powiedziałam wcześniej, praca nie jest dla mnie pracą, to jest moja pasja i bardzo się cieszę z tego, że mam okazję się realizować. Nie mówię, że zawsze jest łatwo, bo w każdej pracy jest tak, że są chwile słabości, jakieś tam cięższe momenty, które gdzieś tam demotywują, ale każde doświadczenie, każdy problem buduje nas na przyszłość. Stąd siła i energia. Sam Łukasz jest też osobą bardzo taką energiczną i, i takim świetnym motywatorem, gdzie pewnie motywuje do działania cały nasz zespół i swoją osobą jakby udowadnia, że nie ma rzeczy niemożliwych.
Drodzy Państwo, świetna myśl na sam koniec wywiadu. W życiu nie ma rzeczy niemożliwych. Pracujmy dla pasji, z pasją i kochajmy to, co robimy, bo tylko dzięki temu możemy odnosić największe sukcesy. I Paulina tutaj udowodniła wszystkim, że naprawdę wystarczy zaangażowanie i motywacja do tego, żeby osiągnąć sukces. I to jest akurat bardzo fajne, że z tego, co widzę, Xtreme Fitness Gyms daje naprawdę dużą szansę swoim pracownikom, stawia na rozwój wewnętrzny.
Tak, dokładnie. Stawiamy na rozwój wewnętrzny, dlatego że e, cenimy swoich ludzi, cenimy pracowników, którzy gdzieś tam od samego początku startowali na najniższych stanowiskach, teraz otwierają własne kluby. Sam dyrektor regionalny zaczynał od, od podstawy, od momentu otwarcia klubu jako recepcjonistka, nawet pewnie jako osoba, która rozdawała gdzieś tam ulotki, z tego co, co dobrze kojarzę. W tym momencie jest dyrektorem regionalnym i zarządza całą strukturą naszych klubów, także progres jest niesamowity i jest dużo takich osób, mogłabym wymieniać i wymieniać do, do końca dnia, ile, ile było różnego rodzaju fajnych sytuacji, awansów w firmie, osób, które zaczynały na niskich stanowiskach, są teraz bardzo wysoko i, i tworzą nas, nasz biznes z pasją. Dlatego jakby chcemy też szanować naszych ludzi e, i chcemy udowadniać, że jeżeli ktoś jest zaangażowany i chce się rozwijać, to to jest najlepsze miejsce, żeby tutaj do nas trafił.
Czego mogę Ci życzyć?
Czego życzyć? Pewnie dużo siły, e, dużo pozytywnej energii, jeszcze więcej, żeby ta ekspansja postępowała jeszcze szybciej. E, a Wam również życzę takiego samego rozwoju, bo jestem pozytywnie zaskoczona, jak te dzisiejsze targi wyglądają, także dla Was również dużo, dużo siły, dużo energii i mam nadzieję, że widzimy się na kolejnych targach.
Dziękujemy bardzo, na pewno się widzimy.
Do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia.